No siema misiaczki, z tej strony BasteeK i witam was w kolejnym odcinku z tego zajebistego serwera SantoriRPG. Jak widzicie, przede mną, w sumie przed wami, jest mój zajebisty Mercedes S sześćset, za którego dałem pełne sześć milionów. Pozdrawiam gracza, który mi go sprzedał. Zmieniłem kolor tego Mercedesa również, felgi też on ma zmienione, jak widzicie. Mam dziesięć milionów siedemset tysięcy. No i plan jest taki, żeby go tutaj troszkę poulepszać. Jedzie trzysta dziewięć na godzinę, ty, to jedzie więcej niż mój Sultan, o co tu chodzi? To auto kosztuje siedemset tysięcy w salonie, Sultan kosztował trzy miliony i czemu to gówno jedzie szybciej? <laughs> Ja nie wiem. Ale ogólnie dobra, jadę zamontować sobie Brabusa i tego bodykita tam, bo no, pięknie to wygląda dla mnie. Dobra. Tak on się teraz prezentuje. Ogólnie biały też fajnie wygląda, nie mówię, że nie. Ale jednak czerwony to czerwony. Dobra, warianty Brabus plus bodykit. Nie no, panie, teraz to to siedzi. Szkoda, że nie ma jakiegoś spoilera czy coś. Ale dobra. Kupujemy pięć milionów na to poszło. Jocie dupia. Nie no, bez kitu, dobra. Jak już jest, jak już jest ten e, kit, jak już jest Brabus, trzeba te poszerzenie opon kupić, no bo jak to wygląda bez tego, no szanujmy się. Hydraulika, mm, trzydzieści pięć koła. No niby też spoko, ale nie jest mi to potrzebne. Stereo to nie. E, felgi. Hmm, bez kitu. siedem osiem czy osiem zero, nie no te są lepsze. Dobra. Bądźcie czarne, tak, są czarne, dobra, nie muszę ich malować. Ale on siedzi teraz, kurde. Co to jest za muzyka jakaś w ogóle? What the fuck? Dobra, miałem radio G T A włączone w ogóle, nie wiem co jest pięć. Czemu ta gra jest tak głośno też? Dobra, mamy teraz tego bodykita i nowe fele. No teraz to wygląda totalnie jak inne auto, panowie. Generalnie teraz to się taką furą to możemy wozić, nie? Naprawdę. No i dobra, ogólnie jak widzicie nie mam praktycznie aut na bazie, bo mi wytepało wszystko, ale teraz sobie już sprowadzam je znowu. Eee, no i dobra, gdzie by sobie je tu postawić? Aha, jeszcze w Eskitu muszę lampy zamontować. Do Audi też muszę lampy zrobić. Ja w ogóle zapomniałem, że tutaj krypto jest, nie? Ja sobie wypłaciłem. Bitcoin jest teraz za dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy i, i generalnie, kurczę, wypłaciłbym sobie to wszystko. Nie wiem, czy to są jakieś dobre ceny, czy nie. E, ale cztery przecinek trzy miliona dostanę. No dobra, sprze- wow, co jest? Dobra, już wiem, o co chodzi. Jak daje się maksa, to trzeba troszkę po prostu mniej dać i można sprzedać. Dobra, mamy to. <laughs> A ja rozkminiałem, co to jest broken w ogóle. Czemu to jest broken? Ty, no ale zajebiście, bo mamy ponad cztery miliony za, za darmo i mamy za darmo Elegy, więc teraz jedziemy je kupić, bo chciałem sobie też Elegy kupić. <laughs> Jak jest Sultan, no to sorry, ale musi być Elegy. Idziemy do salonu, póki jeszcze jest, bo rotacja jest bodajże co tydzień, a póki jest sobie w salonie, to, to se go kupię. Kometa też chciałem kupić. A gdzie jest komet? A tam na dole, dobra. Hmm. Nie no, nie stać mnie, aż taki bogaty to nie jestem, kurwa. <laughs> Ty, co? Nagle cztery miliony siedemdziesiąt? On... Co jest? No. Dobra, zakup. No i mamy Elegy, kurczę. Oj, patrzcie, i jeszcze jest taka bordowa, idealnie jak moje autka. <laughs> Dopiero teraz zwróciłem uwagę na to. Ale zwała. No prawie idealna, ty. <laughs> Kurde, sztosik. Dobra, ogólnie tepnąłem się do swojego auta i nie wiem, czemu to auto było tutaj. <laughs> Nie mam pojęcia. Ale dobra, mam sobie tutaj jeszcze moją Becie E trzydzieści. Dobra, wbijamy na mecha, bo trzeba pomalować to autko. Spoko jest to akurat, że jak nie ma mecha, to sobie chociaż można kurwa pomalować samemu auto. I w ogóle dopiero ostatnio się dowiedziałem, że tutaj istnieje takie coś jak naprawka. Nie? Ja nie wiedziałem o tym wcześniej. I zawsze się wkurzałem, że nie było mechaników, a ja nie miałem jak auto naprawić. <laughs> Boże święty, jak te auto ma tylny napęd, nie? Tym nie da rady jeździć normalnie. W sensie da radę bokiem latać, nie? Ale tak, żeby gdzieś szybko się dostać, to kurde trzeba gaz puszczać. Aj, prawie idealnie bokiem by wszedł.
Ja pierdolę, to auto to jest zło, nie? O, no i teraz to wygląda spoko. <laughs> Teraz to my bokiem to se latać możemy. <laughs> Czemu zawsze coś? Czemu? Chciałbym pozdrowić jeszcze gracza Awaton, który zgodził się przyjechać dla mnie na Mecha L V. Mordo, ratujesz mi dupę, więc propsy dla ciebie i no, pozdrawiam. No i dobra, Awaton już tutaj jest. Yy, naprawię mi teraz autko. Zrobimy jeszcze przegląd i idziemy montować te felgi. Idziemy montować napęd, idziemy montować jakieś U S, bo mamy jeszcze prawie ponad w sumie półtora miliona do wydania. Przegląd jest zrobiony, wszystko jest zrobione, można teraz lecieć tam na tą wyspę. <coughs> O Jezu, dusi. <coughs> O kurde. O kurwa, ale mnie zniosło. No i chuj. <laughs> No i auto rozjebane. Oj, oj, co chodzi? Dobra, bierzemy na pewno napęd. I stąd ewentualnie jeszcze L P G mogę. Eee, w sumie. W sumie nie, bo i tak chyba tym autem dużo nie będę jeździć, więc, więc nie ma co. Dobra, bierzemy teraz tak, U S jeden, U S dwa, aha, U S dwa, no i U S trzy. No i dobra, więcej nic nie zamontuję, no to starczy. No, na pewno lepiej niż wcześniej. Ale dobra, bo jeszcze felgi muszę zamontować, zapomniałem o tym. O mój Boże. <laughs> Nie no, jak spoiler to tylko ten, żaden inny nie pasuje, nie? Jak nie, nie ma co nawet. Progi, co to jest, ty? Co, co to są za progi? E, e. O nie, co ja za felgi, ty, zamontowałem? O nie, nie te fele w ogóle wziąłem. Ja pierdolę. Dobra, miały być te, ale żal. Oj, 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 dobra, to chyba trzeba uzbierać teraz dziesięć milionów, panowie i panie. No, bez kitu. Ten body kit tam naprawdę też kozacko wyglądał. A dobra, mamy felę, to jedziemy teraz zmienić jeszcze kolor felg. No i spierdzielamy na bazę. No i ludzie, zobaczcie, jak to teraz wygląda, nie? No kurde. To jeszcze trzeba naprawić.
Światełka, no kurde. No nie mówcie, żebyście nie jeździli takim czymś. No przecież jeszcze w zimę bokiem sobie tak polatać, kurde. Dobra, tu można zatankować. Nie, to jest fake stacja. No i chuj. No i dobra, mamy tutaj swoją becie. U S jeden, U S dwa, U S trzy, zmienne zawieszenie, zmienny napęd. Dobra, wyjmujemy. Dobra, testujemy V max. No od razu różnica, panowie. czterdzieści trzy kilometry więcej teraz jadę, bo jechałem dwieście, jadę dwieście czterdzieści trzy. Spoko. Jak na trzy ulepszenia, nie źle. Ogólnie nie wiem czemu, ale również mój helikopter znajduje się na parkingu policyjnym, co... No, nie podoba mi się zbytnio, nie wiem czemu on tam jest, nie pamiętam gdzie go zostawiłem, to jest jeszcze gorsza rzecz. <laughs> No i dobra widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to wbijajcie do mnie na Discorda, bo tam będą ogłoszone konkursy, zapowiedzi, dosłownie wszystko, co jest związane z moim kanałem. Więc wbijajcie tam, polecam. I co, zostawcie łapkę w górę, komentarz dla zasięgów, suba. No i co, do następnego. Miłego dzionka, wieczorku, bo nie wiem tam o której oglądacie. I co, miłego, do następnego. Yo!